Jak przygotować swój profil na Instagramie, aby przyciągał setki potencjalnych klientów? Cześć, z tej strony Dawid i witam Cię w pierwszym odcinku serii WskazówkaNaJuż, przynajmniej tak jest roboczo nazwana, gdzie w każdym odcinku omówimy sobie jeden konkretny problem marketingowo-sprzedażowy w branży usługowo-budowlanej. Dzisiaj pod lupę damy sobie temat Insta i tego, jak dobrze przygotować wizytówkę swoją na tej platformie. 1. Profilowe. Twoje zdjęcie powinno być jasne, wyraźne i profesjonalne. W tej branży unikaj selfie czy zdjęć z wakacji, a zamiast tego wybierz zdjęcie, które budzi zaufanie i wiarygodność. A jeśli prowadzisz profil firmowy, to na spokojnie możesz użyć swojego logo. Dodatkowo zadbaj o spójność, tak aby na każdej platformie social media Twoje zdjęcie profilowe było takie samo. 2. Nazwa użytkownika. Wybierz nazwę użytkownika, która jest prosta, łatwa do zapamiętania i odzwierciedla Twoją działalność. Czy unikaj skomplikowanych nazw i cyfr. I tutaj znowu zadbaj o spójność, tak aby na wszystkich platformach Twoja nazwa była taka sama i aby klienci z łatwością mogli wyszukać Twój profil. Idealnie jeśli nazwa będzie związana z Twoją marką lub z Twoim nazwiskiem. Na przykład Kowalski montuje. 3. Nazwa profilu. Tutaj nie ma co komplikować, najlepiej sprawdzi się Twoje imię, nazwisko i nazwa firmy. Lub jeśli to jest profil firmowy, no to nazwa firmy plus produkt, jakim handlujesz. 4. Biogram. Biogram to jest pierwsza rzecz, którą użytkownik widzi po wejściu na profil, więc zadbaj, aby był zwięzły i dokładnie mówił, kim jesteś i czym się zajmujesz. Czyli po pierwsze, skup się na kluczowych informacjach. Kim jesteś, czym się zajmujesz, jakie są Twoje ewentualne osiągnięcia. Po drugie, możesz użyć słów kluczowych, które klienci będą mogli wyszukać. Przykładowo okna, drzwi, bramy, rolety. Po trzecie, dodaj wezwanie do działania, na przykład napisz DM, aby otrzymać bezpłatną wycenę. Tutaj wrzucę Ci teraz przykład takiego biogramu. 5. Wyróżnione relacje jako Twoje portfolio. Jest to doskonały sposób na przedstawienie kluczowych informacji o sobie i o swoich realizacjach w formie łatwo dostępnej galerii. A jeśli chodzi o przykłady wyróżnionych realizacji, jakie możesz wrzucić, to na przykład realizacje, przykłady zrealizowanych projektów przed i po, opinie, czyli referencje i opinie od zadowolonych klientów, backstage, tutaj możesz wrzucić trochę prywaty lub kulisy pracy, no i porady, możesz wrzucić takie zestawienia krótkich, zwięzłych porad odnośnie właśnie czy to budowy, czy to remontu i tak dalej. No i po szóste, wartościowe posty na profilu. No i nie muszę Ci chyba mówić, że Twój profil powinien być stale aktualizowany o nowe, wartościowe rzeczy dla Twoich potencjalnych klientów, które nie tylko przyciągną uwagę, ale również wypozycjonują Cię jako eksperta w branży. No i co najlepiej wrzucać, spytasz? Najważniejsze w tej branży, no to wrzucaj realizacje i historie z nimi związane. Będzie to miało na celu przyciąganie nowych odbiorców i inspirowanie obecnych obserwujących. Możesz wrzucać posty w formie takich karuzeli i do każdego z tego posta możesz wrzucać opis A do Z, jak przebiegała dana realizacja, jaka była jej specyfikacja. Dobrze się sprawdzą również zdjęcia przed, po z takimi nagłówkami jak na przykład Jak przekształciliśmy starą stodołę w nowoczesną willę. Drugim typem takich postów mogą być wskazówki dla potencjalnych klientów. No i tutaj naszym celem jest rozgrzewanie relacji z obecnymi obserwującymi i edukowanie ich, tak że gdy przyjdzie czas na ich ewentualną własną budowę, no to od razu pomyślą o Tobie jako właśnie o ekspercie, którego od dawna obserwują i który daje im mnóstwo wartości. No i możesz tutaj wrzucać na przykład praktyczne porady skierowane stricte do osób planujących budowę, czy już będących w trakcie. Dobrze się sprawdzą tutaj karuzele, znowu ze zdjęciami lub z tekstem, czy też 60-sekundowe reelsy z praktycznymi wskazówkami. No i żeby też zbliżać do siebie odbiorców, raz na te 30-40 postów możesz wrzucić coś prywatnego, ewentualnie jakiegoś mema, czy coś w tym stylu, tak aby po prostu przełamać format. No i po siódme, przypięte 3 posty. Tutaj właśnie fajną opcją jest to teraz na Instagramie, że można podpiąć właśnie 3 swoje najbardziej wartościowe posty na samej górze profilu. No i każdy, kto odwiedzi Twój profil, od razu będzie mieć właśnie dostęp do tych najważniejszych i najbardziej wartościowych informacji na Twój temat. I możesz się przedstawić tutaj krótko, ale konkretnie i kreatywnie. Podkreśl tu swoje doświadczenie, no i ciekawe tematy, którymi się zajmujesz. No a w kolejnych dwóch przypiętych postach możesz wstawić, tutaj dobrze się sprawdzą Twoje najciekawsze po prostu realizacje i właśnie opisy razem ze specyfikacjami. W tym odcinku wskazówka na już to by było na tyle. Jeśli chcesz wejść głębiej w temat budowania marki, no to tutaj wyświetlę Ci się film, który przygotowaliśmy. Obejrzyj go i do następnego. Hej!